Cześć, po raz kolejny na Sharp N E C Competence Days. Po raz kolejny mam gościa. Tym razem
Piotr Dębski, firma Lightware.
miło Cię gościć, Piotrze, w naszym mobilnym studio kanału A V I T.
Dziękuję za zaproszenie.
Porozmawiajmy trochę o firmie, którą reprezentujesz, bo firma Lightware Visual Engineering jest specjalistą w zakresie zarządzania sygnałem wysokiej jakości, w projektowaniu i w dostarczaniu w zasadzie kompleksowego portfolio, jeśli mówimy o przełącznikach matrycowych.
Zdecydowanie tak. Jeśli chodzi, może chwileczkę o historii, skąd pochodzimy, dlatego że to jest o tyle ważne, że jesteśmy praktycznie jedyną firmą na rynku, która produkuje i która ma korzenie w Europie. Jesteśmy firmą węgierską. W zeszłym roku obchodziliśmy dwudziestopięciolecie. Wszystkie centra, bo to już nie jest jedno, to jest więcej, centra R and D znajdują się na Węgrzech. Tam się znajduje się również e, fabryka naszego sprzętu. Tak jak wspomniałeś, e, głównym corem naszej aktywności czy e, naszej, naszej, naszej oferty to są przełączniki, to są urządzenia do transmisji sygnału na długie, dalekie odległości, od extenderów po H D base T czy S D V I, po oczywiście A V over I P jedno- czy dziesięciogigowe. To jest coś, co oferujemy i U S B C to jest nasz flagowy typ, nazwijmy to, sygnału. O, niektórzy, nie będę tutaj skromny, nazywają nas Masters of U S B C.
Masters of U S B C zapamiętam, fajnie brzmi. No to Masters of U S B C jest autorem nowego wideo switchera linii Taurus, który zwiększa i rozszerza możliwości audio-wideo na salach konferencyjnych. Czy mógłbyś o nim trochę opowiedzieć?
Linia Taurus to nasza flagowa linia. Fachowo, tak jak powiedziałeś, jest to switcher, jest to przełącznik. Ja bym wolał używać nazw hub, ponieważ to są w większości urządzenia, które oferują i U S B C, i H D M I, i Ethernet, i zasilanie, a niektóre modele również transmisję poprzez odbiorniki sieciowo bądź um, lokalnie. W związku z czym to tak naprawdę jest pełny zestaw do małych i średnich sal konferencyjnych, dających stuprocentowy, jak się ładnie mówi, B Y O D, czyli Bring Your Own Device. Przychodzisz, nawet już nie masz jedne, żadnego kabla. Ten kabel jest i dzięki podłączeniu masz wszystko. Zasilanie, Ethernet i przesył sygnału wideo i audio.
Czym to rozwiązanie wyróżnia się spośród wielu innych tego typu rozwiązań?
To jest kilka, kilka spraw, na które chciałbym zwrócić uwagę. To jest, tak jak wspomniałem wcześniej, pełne wykorzystanie U S B C do przesyłu sygnału, do dostarczenia internetu do urządzeń, do zasilania. To jest również na wielu płaszczyznach tak zwane layers, przekazywanie tego sygnału, przekazywanie tego sygnału dalej. To jest kwestia zarządzania, bo każdy z tych urządzeń ma w sobie wbudowany taki Room Automation, Lightware Room Automation Lara. To jest przesył tego sygnału w końcu dalej do monitorów, które są w, w różnych, w różnych częściach sali. I to jest również bezpieczeństwo, ponieważ wprowadzamy nowe standardy, jeśli chodzi o bezpieczeństwo przesyłu sygnału w, nazwijmy to, sieciach A V I T.
Bezpieczeństwo. Do bezpieczeństwa jeszcze, ym, jeszcze nawiążę. Chciałem jeszcze za-, zapytać, zanim do tego przejdziemy, mm, o funkcję audio, bo, y, ten switcher poszerza również możliwości audio, ponieważ oferuje funkcję deembeddingu.
Mhm. Ja, tak, nie chciałem tutaj operować e, skrótami, ponieważ podejrzewam, jak masz ponad, wspomniałeś mi ponad dwadzieścia wywiadów, więc te, te różnego rodzaju literowe skróty pewnie ludziom mogą się mylić. Mamy serię zarówno Unified Communication, czyli U C X, jak i, jak i serię D, D, D C X. I w, rzeczywiście w tej drugiej występuje na przykład de-embedding audio, co pozwala e, na wyselekcjonowanie tego i dostarczenie do o, wzmacniaczy, dostarczenie sygnału audio do głośników. Jest to, tak jak wspomniałeś, pomoc w kompleksowym rozwiązaniu instalacji w sali konferencyjnej.
Y, klient końcowy co dzięki temu zyskuje?
Tak naprawdę, tak jak powiedziałem, to jest mm, serce sali, w związku z czym de facto zyskuje pełne rozwiązanie audiowizualne w sali konferencyjnej.
Po prostu łatwe w użyciu. Pomówmy jeszcze chwilę o mm, standardach bezpieczeństwa. Wiem, że linia Taurus spełnia mm, najsurowsze standardy, jeśli chodzi o bezpieczeństwo.
Tak, w tej chwili dokładnie w zeszłym miesiącu zrobiliśmy kolejny krok. Staramy się wdrażać standard F I P S, amerykański standard Federal Information Processing Standards. To jest standard zabezpieczeń w, w sieciach, ponieważ, o czym rozmawialiśmy, te urządzenia, część z tych urządzeń pracuje już na um, rozwiązaniach sieciowych, A V over I P i tak jak wiemy, tych zagrożeń jest bardzo dużo.
Staramy się, aby wiadomości, informacje od klienta, brzydko mówiąc, nie wyciekły gdzieś dalej.
Tego byśmy nie chcieli, no ale wszyscy tego trochę się boimy.
Tak, dlatego mówię, my wam wdrożyliśmy, to jest Lightware CryptoCore. Odsyłam, nie będę tutaj szczegółów, ale odsyłam na, odsyłam na naszą stronę. Wydaje mi się, że mieliśmy właśnie wczoraj o tym dyskusję, to jest w tej chwili konieczność, po prostu konieczność.
Tak. Nawet jeśli o tym nie chcecie rozmawiać.
O, <laughs> ja tobie również bardzo dziękuję.
A tobie dziękuję za rozmowę. Dziękuję. A wszyscy wy, którzy oglądacie nas na YouTubie, pamiętajcie, że tam są również inne filmy z Sharpnet Competence Days dwa tysiące dwadzieścia cztery oraz wiele, wiele innych materiałów kanału A V I T.